Nałożę ciul, to one jednego nie widziały.
Nie ma Bogu.
To ja, przepraszam.
<laughs> Zawał! Dlatego dobrze gram o poranku. Ja, dziękuję, nienawidzę horrorów. <laughs> A, bo on spadł, czekaj, bo może spadnie, jak pójdzie po mnie. Oni chyba spadli. No to hell, no właśnie. <laughs> Ej, dzisiaj tak streamujemy, nie? To się ma. O tak, tylko tak. No hej. <laughs> O, czekaj, tu muszę być, tu, ale patrzcie, co się dzieje z moimi biednymi oczkami, nie? Pa, dobra, dzisiaj tak streamuję. <laughs> No siema. I cyk. <laughs> Pogu, pogu. <laughs> Cześć. Leć. Oj, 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 oj. Żegnaj. No. <laughs> I believe I can fly. <laughs> A co to się odwaliło? Oh fuck. O.
What the fuck?
Lol. No nie wierzę, co to odwaliłam. To nie pali się. <laughs> Trafiłam! Asystę dostał. Wpadł wprost do rączek. <laughs> Łap! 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 Patrzcie, co zrobił! No widzieliście to, jak złapał pięknie, widzieliście? Ale ja ich też tam wykierowałam na dole. Dobrze też zagrałam. Znaczy szkoda, że umarłam, no. Mogłam nie umrzeć, ale też nieźle było. Pa, jak łapał!
<laughs> Dobrze, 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 dobrze! Smart portalek to był smart portalek! Tak jest! Jest! <laughs> Ale kraberem mnie tam chłop zdjął elegancko. 1200 damage 2 killa. XDDDD. Dobrze. Calculated. Dobra, a tu się gdzie ucieka? O fuck, oh fuck, oh fuck. No! Nie zjadaj mnie! Ty żyje XD! No! Chyba się zbagowała. No, zbagowałam grę. Wróci tu. Zbagowałam gierkę. Dajcie mi grę, ja zbaguję. Typowo. No, kto tu ma prawdziwego szkila? No kto? Masz. Masz. Nie mów, że nie spadło, no. Nie. To jest po prostu moje szczęście. Trollololo wieczne. No, teraz, dawaj. Tak. Koteczku. No co? Taki kochany kotek, ale z klawy to zejdź. <laughs> Tytan. Ja cię proszę, zejdź z klawiatury. Przestań mi sabotować lobby. Mój kocie ty. Oh God.
Lekka amunicja tutaj.